Siemaneczko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, e, że ustawienie zawieszenia to nie jest wcale taki e, wielki koszmar, jakby się mogło wydawać prawie że każdemu motocykliście, bo niektórzy boją się tutaj nawet e, ruszać tymi ustawieniami, tutaj czy tam powiedzmy tym dolnym na, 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 na ladze. E, natomiast pokażę Wam tutaj, pokażę i objaśnię, na czym to wszystko tutaj polega, jak to ustawić mniej więcej, e, od czego zacząć i tak dalej. Dobra, jak widzicie, tutaj mamy pokrętło. Tutaj mamy taki e, śrubę regulacyjną, tutaj mamy taki, takie, takie rowki. To jest jedno ustawienie. Na dole mamy drugie ustawienie, ale to przejdziemy sobie za chwilę. I teraz tak, tutaj to pokrętło, zamiast tego pokrętła w niektórych amortyzatorach mamy tutaj miejsce na śrubokręt. Czyli zamiast tym pokrętełkiem wkładamy śrubokręt, kręcimy śrubokrętem. Każde tutaj to pokręcenie to są takie kliknięcia, jak, jak przekręcicie tym, będzie słychać? O. Jak słyszycie, takie, takie kliknięcia. I teraz od czego zaczynamy ustawienie tak, takiego zawieszenia? Każdy producent podaje jakieś tam średnie wartości, maksymalne i minimalne. Czyli jeżeli chodzi o utwardzenie ogólnie tego zawieszenia, bo od tego powinniśmy zacząć, czyli maksymalnie zakręcamy zgodnie z, z ruchem wskazówek zegara, czyli zakręcamy maksymalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Czyli ja tu miałem na osiemnaście kliknięć. Czyli było tutaj maksymalnie, e, maksymalnie miękkie. W stronę tutaj, e, w stronę zgodną ze wskazówkami zegara zakręcamy, czyli utwardzamy, a w odwrotną stronę e, zmiękczamy to zawieszenie. Akurat to pokrętło tutaj, czy tam nasz śrubokręt, służy do ustawiania tłumienia odbicia tego amortyzatora. Także to pokrętło tłumienie odbicia. To pokrętło, ta śruba tutaj, jak widzicie, są rowki i tutaj to jest napięcie wstępne sprężyny. Im bardziej to jest schowane, ten element tutaj z tymi rowkami, tym mamy twardsze zawieszenie, tym ta sprężyna jest bardziej napięta. Im, jeżeli tą śrubę odkręcamy, tutaj te rowki Ten element tutaj nam się wysuwa do góry i to napięcie wstępne sprężyny jest poluzowywane, jest coraz większe. Tych rowków tutaj mamy osiem. Tutaj yy, mamy mm, tych kliknięć w sumie ogólnie siedemnaście osiemnaście na, na tym, także ja sobie tutaj zrobię tak uśredniona wartość, to jest dwanaście kliknięć. To sobie jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To samo robimy na drugim amortyzatorze. Zawsze jak robimy na jednym takie samo ustawienie, robimy na drugim, żeby te dwa amortyzatory pracowały z taką samą siłą. Także tak, siła odbicia, napięcie wstępne sprężyny i tutaj Wam pokażę jeszcze na dole siła dobicia, gdzie regulujemy. Tak, jesteśmy tutaj przy tej goleni. Tutaj mamy tą śrubkę, tutaj mamy na zwykły śrubokręt, akurat płaski. Tutaj mamy maksymalnie dwadzieścia jeden kliknięć, uśredniona wartość to jest dwanaście kliknięć, no i maksymalnie twarda to jest jeden, czyli zakręcamy tą śrubę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zakręcamy ją całkowicie i to mamy najtwardszą pozycję. I później uśredniona wartość to jest dwanaście kliknięć, czyli kręcimy sobie tą śrubą te dwanaście kliknięć, wtedy mamy takie uśrednione wartości. Także jeżeli chodzi o przednie zawieszenie, to w ten sposób tutaj jest ustawione. Każda jedna serwisówka, bo jeżeli chodzi o zawieszenia, niekiedy tutaj tego nie ma, w tej przedniej goleni, w tej, w tej ladze. Tego ustawienia niekiedy nie ma, mamy tylko ustawienie na górze. Jeżeli chodzi o ustawienie takich średnich wartości, jak to ustawić? Najlepiej sobie wziąć, ustawić właśnie na średnie wartości i wtedy dopasować sobie do ewentualnie swojej wagi. To też jest uzależnione, czy jeździmy z pasażerem, czy jeździmy sami, czy jeździmy na przykład z pełnymi załadowanymi kuframi i tak dalej. Także tutaj te wartości najlepiej sobie uśrednić, a później od tej średniej powiedzmy dodać lub odjąć e, jakieś tam kilka kliknięć, jakieś tam te, te wartości. Dobra, wracamy na górę. Tak, i tak jak mówiłem, zarówno na jednym, tak samo na drugim robimy dokładnie, robimy dokładnie to samo, te same wartości, czyli jeszcze raz siła odbicia, napięcie wstępne amortyzatora i tutaj na, na samym dole mamy siłę do, yy, dobicia. Tutaj ja mam ustawione akurat tak yy, troszkę twardo to zawieszenie, można by je jeszcze zmiękczyć, yy, czyli odkręcałem tą śrubę, tutaj ten element yy, z tymi rowkami, jak widzicie, tutaj są rowki, czyli jest na, na drugim rowku. Yy, tych rowków tutaj jest osiem, więc jeżeli to by się maksymalnie wysunęło i tutaj krawędź tej śruby jest równoznaczna z ustawieniem tego, jeżeli tutaj by było na ósmym rowku, wtedy zawieszenie jest maksymalnie miękkie. Czyli napięcie wstępne sprężyny jest maksymalnie miękkie, tak? I tak jak mówię, siła odbicia, Napięcie wstępne sprężyny i na dole mamy siłę dobicia, czyli, czyli jak powiedzmy wjeżdżamy w dziurę, naciska, spręża ten, ten, ten amortyzator. I teraz przejdziemy sobie do tylnego amortyzatora, bo też to jest bardzo ważna rzecz. Także zobaczymy sobie tylny amortyzator. Tak, ja Wam tutaj pokażę. Akurat jesteśmy teraz przy mojej R jeden, bo tutaj wszystko ładnie widać. Ten amortyzator tylny jest tutaj na wierzchu. Bardzo ładnie go widać. Jak widzicie, tutaj taki element z tymi ząbkami i, i z dziurkami. Widać go tam bardzo ładnie. Tym regulujemy napięcie wstępne sprężyny. Tak jak z przodu regulowaliśmy, regulowaliśmy też napięcie wstępne sprężyny, to samo robimy tutaj. Tylko tutaj jest odwrotnie. Potrzebujemy specjalny klucz, to jest taki klucz półksiężycowy, gdzie wchodzi nam w te rowki i wtedy dopiero tutaj w te dolne rowki i wtedy dopiero możemy sobie tym obracać. Przeskakuje nam tutaj akurat odwrotnie do wskazówek zegara utwardzamy to zawieszenie, a zgodnie ze wskazówkami zegara e, zmiękczamy. To jest napięcie wstępne sprężyny, to, to, to ustawienie w F J R jest tak samo, tyle że tam mamy tak jakby pokrętło z takim gwintem i tam obracamy tym, ale tam ciężko się dostać do tego i, i słabo widać, tym bardziej tutaj mam też słabe światło w garażu, a że tutaj miałem to wszystko na wierzchu, także tutaj pokazuję i objaśniam mniej więcej, jak to wychodzi, jak to wygląda. Dobra, i teraz przejdziemy sobie do e, regulacji dobicia i odbicia tego tylnego amortyzatora. No i tak jak widzicie, akurat ja tutaj mam zamontowanego Öhlinsa, ale to akurat jest w niewielu motocyklach, albo jest w większości sportowych motocykli. W turystykach rzadko się spotyka, czasami w większości jest tutaj takie, takie mm, przesuwadło, że tak to nazwię, więc ustawiamy sobie w prawo na soft, w lewo na hard, czyli hard jak jedziemy we dwójkę, soft jak jedziemy sami, miękkie, twarde, nie? Jak już tam ktoś wie. Tak to wygląda. I teraz tak, siła odbicia tego amortyzatora, widzicie go tam jest, tam nawet widać, czy nie widać? Widać ten gwint nawet tam, jak się ustawia właśnie to napięcie wstępne sprężyny. I teraz siła odbicia tego amortyzatora, muszę się schylić. Regulujemy tutaj tą śrubą, ale ciemno, tą śrubą tutaj. Siła odbicia. Jest tutaj śruba, również są kliknięcia. Także tutaj średnie wartości, jeżeli ustawimy, to jest mm, dwadzieścia kliknięć. Yy, dwadzieścia kliknięć to jest maksymalnie miękka, czyli obracamy również zgodnie ze wskazówkami zegara. Yy, dwadzieścia kliknięć, yy, średnie wartości to są dwanaście kliknięć i maksymalnie twarda to, to są trzy kliknięcia tym, tym pokrętłem tam. Czyli zgodnie ze wskazówkami zegara, tak jak mówiłem, ustawiamy Zakręcając utwardzamy, odkręcając tą sprężynę zmiękczamy ją sobie. Widać ją tam? Widać to pokrętło. Tak, i tutaj to samo. E, tutaj jeżeli chodzi o ten amortyzator, o to ustawienie tego amortyzatora, także tutaj dużo łatwiej mamy, jeżeli mamy przesunięcie, to jest dobicie, e, dobicie tego amortyzatora, siła dobicia, e, siła sprężania, hard, soft, a jeżeli mamy tutaj, no to też w podobny sposób sobie to ustawiamy, czyli zakręcając, tutaj sobie jest na śrubokręt, w środku tu jest kontra. Tego akurat ustawianie tego amortyzatora to już jest, że tak powiem, bardziej skomplikowane. Powin, po, powinien go ustawiać akurat osoba, która, która się na tym zna, ewentualnie ustawić jakieś wartości pośrednie, bo nie znalazłem akurat instrukcji od tego, od tego amortyzatora, od tego siłownika tutaj do regulacji amortyzatora, siły dobicia, więc trzeba by po prostu ustawić te wartości średnie, zobaczyć, ile on ma kliknięć w prawo, ile w lewo, ustawić jakąś średnią wartość tego i dopiero wtedy regulować to zawieszenie, powiedzmy, pod swoją wagę, pod swój, swój styl jazdy i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o e, takie motocykle, które jeżdżą na torze e, bardzo często lub w takich ekstremalnych warunkach, e, to takie ustawienie zawieszenia zostawcie komuś, kto naprawdę ma o tym pojęcia. Jeżeli jeździcie tylko turystycznie, gdzieś tam powiedzmy na drodze, jesteście w stanie sobie sami wyregulować to zawieszenie, po prostu dopasować, e, dopasować pod siebie, pod swoją wagę, e, pod ilość tych osób, czy jedziemy sami, czy jedziemy z plecakiem, czy jedziemy załadowanym, e, z załadowanymi kuframi. Natomiast jeżeli e, używacie tego motocykla w takich ekstremalnych warunkach, typu tor, gdzieś tam ta właśnie szybka jazda, jakieś tam winkle, nie winkle, no tutaj to zawieszenie powinno być szczególnie na tor ustawione przez profesjonalistę, który naprawdę ma o tym pojęcia, wie jak to ustawić. Oni tam sobie przeliczają wagę i, i, i wtedy to przednie zawieszenie oni dopasowują po prostu typowo na naszą osobę. Czyli, czyli powiedzmy ktoś waży osiemdziesiąt kilo, jedzie, jedzie sam tym motocyklem, taka osoba, która naprawdę ma spore doświadczenie, ustawi nam, idealnie nam synchronizuje ten przedni i tylny amortyzator. No i tyle, jak widzicie. No tutaj nic strasznego nie ma w tym ustawianiu.
Mniej więcej, mniej więcej wiecie, o co chodzi. Także najlepiej, tak jak mówię, podsumowując na koniec, ustawić sobie średnie wartości tych amortyzatorów i według tego sobie później dopasowywać do swojej wagi, do swojego stylu jazdy. Jak zauważyliście, zawsze jest tak, że zawsze jest tak, że tutaj każdym jednym pokrętłem, jeżeli zakręcamy zgodnie ze wskazówkami zegara, czy to tu, czy tu, czy na dole, zawsze utwardzamy. Jeżeli odkręcamy odwrotnie do wskazówek zegara, zawsze zmiękczamy to zawieszenie. Także tutaj w ten sposób można sobie to mniej więcej przetestować, ustawić pod siebie, spróbować tam wyregulować to. Nie bójcie się, bo to nie, nie jest nic trudnego, a naprawdę powiem Wam, że wiele to zmienia. Naprawdę wiele to zmienia, to ustawianie tymi pokrętłami, to ustawienie tego zawieszenia. Można naprawdę sobie uprzyjemnić tą jazdę gdzieś tam, w zależności czy jedziemy, jeździmy bardziej autostradami, czy bocznymi drogami gdzieś po tych dziurach. Można sobie to szybko, fajnie, przyjemnie ustawić i, i wygodnie, naprawdę komfortowo sobie jechać. A różnica jest kolosalna między ustawieniem twardym a, a miękkim. Także próbujcie, bawcie się tym, bo tutaj nie, nie jesteście w stanie nic zepsuć akurat, także, mm, także tyle. No. Próbujcie, bawcie się tym dobrze i tyle. Mam nadzieję, że rozwiałem jakieś tam wątpliwości i pomogłem niektórym osobom tutaj, mm, yy, które nie do końca wiedziały, o co, o co z tym, z tą regulacją zawieszenia chodzi. Dobra, słuchajcie kochani, dzięki Wam bardzo za uwagę. Tak na szybko dzisiaj, bo zimno strasznie w tym garażu. Nawet tutaj mi się nie chce przychodzić ostatnio, jest tak zimno, że, że, że czekam aż, aż czekam na wiosnę, jak chyba każdy z Was, bo już nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie wyjadę. No i tyle. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Mam nadzieję, że zaciekawiłem Was tym materiałem. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Lewa w górę. Aha, jeszcze na koniec, kurczę. Dziękuję Wam bardzo, jestem bardzo wdzięczny. Wczoraj mm, tysiąc subskrypcji wskoczyło, także no <laughs> mega pozytywna energia tutaj we mnie skoczyła i, i taka motywacja do nagrywania kolejnych filmów. Mm, Widzę, że szczególnie podobają Wam się te filmy z, z moich wyjazdów, także coś tam będziemy kontynuować. Fajnie, dziękuję Wam bardzo serdecznie jeszcze raz. Pozdrawiam, e, pozdrawiam wszystkich e, wielbicieli tego mojego kanału i do następnego filmu. Trzymajcie się, lewa w górę, heja.